Proszę Państwa, spotykamy się na dworcu kolejowym nie bez powodu. Chcemy podsumować pierwszy miesiąc połączenia specjalnego pociągu, który się nazywa Malinka, połączenia pierwotnie planowanego z Opola do Wisły, ale ostatecznie uznaliśmy, że trasa powinna rozpoczynać się w Brzegu, więc trasa relacji Brzeg-Wisła. Po pierwszym miesiącu podróżowania chcieliśmy przede wszystkim podziękować mieszkańcom, którzy skorzystali z tego połączenia, ale również Polregio i obsłudze Polregio, która przewozi tych pasażerów na co dzień. Tym bardziej, że jest parę informacji, które mnie osobiście bardzo cieszą, że to nie tylko szeregowi obywatele czy mieszkańcy Opolszczyzny skorzystali z tej oferty, ale również zorganizowane grupy, które wybierały się na półkolonie, na kolonie, na wycieczki kilkudniowe i tych 13 placówek podjęło decyzję o tym, że przemieszczą się tym transportem i pojadą tym pociągiem. W sumie w okresie ferii zimowych skorzystało z przejazdu pociągiem Malinka 2000 Opolan, 16 par pociągów. Zdecydowana większość wsiada na stacjach Opole Główne, Kędzierzyn-Koźle, Brzeg oraz Gogolin. A największa liczba podróżnych wysiada na stacji Wisła Uzdrowisko, Ustroń Zdrój, Wisła Głębce. Ten pociąg będzie kursował od chwili obecnej tylko w weekendy, ale wrócimy do połączeń codziennych w okresie wakacyjnym. Chyba że będzie na tyle duże zainteresowanie, że pomyślimy o również dodatkowych połączeniach w tygodniu, na przykład od piątku, nie tylko w sobotę, ale i od piątku, ale to jest pieśń przyszłości. Panie dyrektorze.
Sukces jest duży, tym bardziej, że pomysł zrodził się tak naprawdę krótko przed feriami zimowymi, żeby takie połączenie uruchomić, właśnie żeby od 1 lutego takie połączenie realizować. Te połączenie było realizowane przez cały miesiąc, bo one dotyczyły wakacji ferii zimowych opolskich i ferii zimowych śląskich, one były w różnym terminie. Od najbliższej niedzieli, od minionej niedzieli jeździmy już tylko w połączeniach weekendowych, w sobotę i w niedzielę. To połączenie wróci oczywiście w kursach codziennych w wakacje szkolne i będzie również obejmowały te wszystkie weekendy dłuższe typu majówka, typu święta wielkanocne. Dodam, że od najbliższej korekty, czyli od najbliższej niedzieli, pociąg również się będzie zatrzymywał zgodnie z deklaracją w Lewinie Brzeskim, bo podczas tej przyspieszonej konstrukcji właśnie jeszcze przed feriami Lewin Brzeski nie został ujęty jako stacja zatrzymania tego połączenia. Takie wnioski z mieszkańców się pojawiły. No i mamy nadzieję, że to jest projekt rozwojowy. W tak Szybkiej inicjatywie, która na początku jakby te połączenie po uruchomieniu ono się promowało samo w sobie, napędziło taką niesamowitą kulę śniegową, jeżeli chodzi o popularność tego połączenia. Myślę, że teraz już z każdym dniem będzie tylko to bardziej atrakcyjne połączenie. Teraz za chwilę mamy wiosnę, dzisiaj piękna pogoda, więc myślę, że ta turystyka górska będzie w tej chwili też zainteresowana tym, że takim połączeniem sobie jeździć.